To znaczy, jak filmuję przy
Może nie będzie miał okazji obejrzeć.
Ukryjecie.
Dużo się ty nie powiesz.
Coś to niesamowicie trzeba pamiętać.
Dla mnie to było tak, że wszystkie wystawy były prawie
Do 10 dzieci.
wszystko pomieszczenie i jakoś to
Trzeba coś dokładnie przemyśleć.
Cieszy nas niezmiernie tak liczna frekwencja i to, że możemy dzisiaj gościć człowieka, który jest związany z Radzyniem. Co prawda jest to pierwszy jego pobyt od ponad 60 lat w Radzyniu, pan profesor Eugeniusz Markowski. Cieszę się bardzo, że właśnie taka sława plastyczna zechciała na inauguracyjną wystawę dać swoje prace właśnie do Radzynia, do Galerii Oranżeria, ponieważ jest to inauguracja i to jest otwarcie. Dlatego, panie profesorze, mam serdeczną prośbę do pana, żeby dokonał pan honorowego otwarcia tejże galerii poprzez przecięcie tej oto wstęgi, która
Jeśli pan pozwoli, jeszcze chciałem jedno, jak to tutaj wszystko wygląda. Wie pan. I z tego, co pan powiedział, też widać, że jakoś przywiązujecie do tego wagę. Niby to robią fachowcy, ale pan ma coś takiego, co ja z przyjemnością bardzo, bardzo jakoś sobie cenię.
Zanim oddam głos panu profesorowi, chciałem podziękować kilku osobom, bez pomocy których na pewno w takim czasie nie doszłoby do takiego spotkania, jakie mamy dzisiaj. Przede wszystkim panu Bogusławowi Regulskiemu, obecnemu tutaj, płatnie oczywiście oświetlenie zrobił, położył nową linię. Panu, przepraszam za śmiech. Marianowi Strojkowi, który użyczył nam maszyny i też oczywiście nieodpłatnie i własnoręcznie wyszpolerował posadzkę. Oraz panom Józefowi Iwanejko, szefowi rejonu energetycznego i także panu obecnemu już tutaj, panu Piotrowi Chapce, który wspólnie z uczniami z zespołu szkół zawodowych całe prace stolarskie tutaj poprowadzili i jak widać bardzo solidnie i ładnie. Dziękuję ludziom, którzy nie są bezpośrednio związani z Ośrodkiem Kultury, a także chciałem serdecznie podziękować pracownikom Ośrodka Kultury, którzy nie szczędząc wysiłku, czasu własnego, czasu prywatnego, bo i po godzinach pracy do 22 nawet ostatnio pracowaliśmy, przyczynili się właśnie do tego momentu, który mamy w tej chwili. I zwłaszcza chciałem serdecznie podziękować pani Grażynie Regulskiej i pani Irenie Długozimo. I ja myślę, że i tak nie uda mi się tak mówić, żeby czegoś tam nie ominąć lub coś źle nie powiedzieć, więc im mniej będę mówił, to myślę, będzie mniejsza okazja, żeby więcej błędów popełnić i oddaję już głos panu profesorowi.
No, właśnie te główne rzeczy, które chciałem tutaj przekazać, to jest to właśnie, że naprawdę byłem jakiś taki, jestem zaskoczony tą szalenie miłą atmosferą, a poza tym widzę, że to jest w ogóle jakaś pożyteczna rzecz, bo powiedzmy ja coś przyczyniłem się i biorę udział w tym, że się coś zaczyna, ale zaczyna się jakieś działanie. I mi się wydaje, że to działanie nie jest może zbyt popularne, powiedzmy w tej chwili, ani u nas, ani w ogóle na świecie, prawda, ludzie mają jakieś Inne ideały, inne potrzeby może, ale mi się zdaje, że to, co my robimy i że my się tymi rzeczami interesujemy, że to jest jednak bardzo cenne i że to nam coś może dać, daje nam jakąś satysfakcję. A naturalnie pieniądze są doskonałą rzeczą i wszyscy lubimy coś tam zarabiać i tak dalej, ale w końcu mi się zdaje, to, co jest istotne, to jest to, żebyśmy po prostu jednak mieli jakieś zainteresowania poza tym, żebyśmy się czymś różnili, powiedzmy, od tego, że nastawiamy sobie telewizję i na ten sam ton cały dzień od poranka aż do późnej nocy. A więc jeśli jednak od czasu do czasu ludzie mają ochotę zebrać i zobaczyć, i pooglądać, podyskutować. Naturalnie sztuka właśnie dlatego jest sztuką, że jest właściwie szalenie taka, no, ja bym powiedział, niejednoznaczna. Raz będzie się podobać, raz nie, ale i my, którzy oglądamy, i my, którzy to robimy, też po prostu w jakimś sensie ryzykujemy i sami się zastanawiamy, mamy problemy, ale faktem jest, że my razem dopiero tworzymy tę atmosferę zainteresowania tymi rzeczami. I mi się wydaje, ponieważ jednak sztuka istnieje chyba od prapoczątków, odkąd od jakiegoś, kiedy prymitywni zupełnie ludzie skrobali jakieś rysunki w grotach, prawda, i od tej pory ona istnieje, to często nabierała jakiegoś religijnego czy fetyszowskiego, powiedzmy, charakteru, ale wszystko jedno, to była jakaś potrzeba. I w dalszym ciągu te rzeczy jakoś jednak się trzymają, mimo to, że istnieje taka technika, że można te same rzeczy, powiedzmy, na przykład w tej chwili to była jedna z takich galerii, w których ja tam zresztą brałem udział, to już uznała za stosowne na przykład, że po wystawach kilku malarzy poprosiło, żeby swoje obrazy zrobili po prostu na komputerze. Powiedzmy, dla ciekawości. Ja uważam, że to jest zupełnie w porządku, ale po prostu już żyjemy w innych czasach. Ale mi się wydaje, że te historie to jest tak, jak po prostu jednak powiedzmy nasze ciała, nasze umysły, nasze brody, oczy, zęby i tak dalej, jak one są jakieś jakby takie same, one istnieją i one są właściwie jakąś racją naszego bytowania. Tak samo te rzeczy trochę takie atawistyczne, bo <clears throat> atawizm to ja często się też czuję, nie ma powodu właściwie żadnego racjonalnego, dla którego powiedzmy te rzeczy ludzie robią. I ja jestem w podobnej sytuacji. Robię to tak na dobrą sprawę, nie wiem, Czy musiał, czy tego, a jednak muszę, prawda, z jakichś powodów. I mi się zdaje właśnie, to też jest jakaś taka dwuznaczność. Z jednej strony naszego rozwoju, naszej techniki, tych zmian, które istnieją, a z drugiej strony czegoś, co jest stale, właściwie prawie nienaruszone, prawie niezmienione. Prawda? Więc te elementy, nie wiem, czy to jest dobrze, czy niedobrze, ale to jest fakt. To jest fakt, że jesteśmy z jednej strony technicy, wszystko, wszystko, a z drugiej strony ludzie zupełnie jacyś prymitywni, właściwie mało, mało różnimy się od naszych kotów, psów i tak dalej. I chwała Bogu. Przynajmniej ja jestem z tego bardzo zadowolony. No. Więc, a poza tym, dla mnie to jest, <clears throat> to już na ten temat żeśmy sobie troszkę gadali, ponieważ ja tu znalazłem się z przypadkiem ileś tam, ponad pół wieku temu, w gimnazjum tutejszym, które jeszcze było w tym okręgu jednym z najlepszych gimnazjów takich szkół. To była szkoła, wtedy było po prostu 8 lat gimnazjum i od pierwszej, mniej więcej jak się miało 10-11 lat, się szło do pierwszej klasy, jak się miało 18-19 lat, to się zdawało maturę. Ja tu właśnie przyjechałem w przedostatnim roku, się to nazywa, znaczy przedmaturalnym i zdawałem też tu maturę. I muszę powiedzieć, taka była świetna ta atmosfera, było tak jakoś ci nauczyciele byli naprawdę, to nie wiem, może sobie ludzie zawsze tam jakoś mogą te rzeczy później upiększać, ubarwiać i tak dalej, ale ja byłem i w innych szkołach rozmaitych i takich odczuć i takich wspomnień, powiedzmy, miałem jak stąd. A tutaj na przykład to była rzeczywiście szkoła, do której miałem jakiś taki sentyment. Tu się działy rzeczy, tu było wszystko, bo tu była i jakieś kółka naukowe, i jednocześnie sport, i jakieś, no masy rozmaitych rzeczy. A poza tym ci ludzie byli jacyś normalni, przyjemni i tak dalej. Mimo to, że czasy też były trudne, bo były konflikty i rozmaite rzeczy. Także dla mnie to jest jakiś taki, było zaskoczenie, jak dostałem list, że Państwo tutaj mi sobie przypomnieliście i że właśnie ja tutaj zdawałem tą maturę, bo to gdzieś tam też wyczytałem. Ale muszę powiedzieć, że właśnie o to chodzi. Przez to dla mnie ta wystawa nie jest normalna, nie jest zwykła wystawa. To jest jakieś przeżycie dla mnie. To jest jakieś takie, mnie by do głowy nie przyszło, na przykład, że ja tutaj przyjdę, zaproponujemy, zrobimy wystawę, dlatego... Ale tak się złożyło, tu oni jakoś zadziałali, coś im przyszło do głowy. Bo ja sobie pomyślałem, Boże Święty, rzeczywiście to jest właśnie świetna historia. I tu tłukłem się dzisiaj tym autobusem, przyjechałem, no i właśnie jestem naprawdę, czuję się bardzo dobrze i za to Państwu bardzo dziękuję.
Nas też to bardzo cieszy, że profesor Radzyń Podlaski wspomina mile i ten pobyt, jak się okazuje, również, to jest okoliczność. Prosiłbym, jeżeli to możliwe, o zabranie głosu pana przewodniczącego Rady Miejskiej, żeby dokończyć tą część oficjalną, a później po krótkim zwiedzaniu, bo to było Jacek Nestoruk, to za chwilę i oczywiście tradycyjna lampka szampana, a później będzie czas, żeby już siedząc przy szampanie porozmawiać z panem profesorem i o czasach minionych, i o współczesnych, to na co nam przyjdzie ochota. Na co przyjdzie. Tak.
Państwa, jeśli <clears throat> wolno, ponieważ mój prześwietny kolega i przyjaciel, <clears throat> dyrektor Radzyńskiego Ośrodka Kultury Bogdan Sozoniuk zawsze wywołuje mnie do tablicy i z reguły robi to z zaskoczenia. To jednak mimo wszystko chciałbym i nie wezwany tu przychodzę, tylko z chęci podzielenia się z Państwem pewną refleksją. Występuję tu w takiej jakby podwójnej roli, ponieważ i jako reprezentant samorządu lokalnego, i w imieniu tego samorządu, w imieniu obecnego tu pana burmistrza także chciałbym przede wszystkim Radzyńskiemu Ośrodkowi Kultury serdecznie pogratulować tego, że możemy dziś przeżywać pewne wydarzenie, bo nie można ukryć, że otwarcie Galerii Radzyńskiej, planowane, długo zapowiadane, dosyć wyraźnie i jeszcze wtedy, kiedy kreowała się w ogóle kandydatura na dyrektora Domu Kultury, jest wydarzeniem. Jest to duże wydarzenie kulturalne w mieście Radzyniu Podlaskim. I to jako władze miasta musimy podkreślać i prosiłbym, żebyśmy jako uczestnicy tego wydarzenia dobrze zapamiętali. Chciałbym jednocześnie podziękować panu profesorowi Markowskiemu za to, że zechciał uczestniczyć w tej uroczystości, a nie tylko uczestniczyć, tylko być jej głównym bohaterem, być jej głównym elementem. I tutaj ukłon także w stronę mojego sympatycznego kolegi, pana Marka Leszczyńskiego, którego Bogdan z czystego koleżeństwa pominął przy tych podziękowaniach, ponieważ to we dwóch oni właśnie, jak pamiętam, bo byłem świadkiem też, jak się umawiali, jeździli do profesora do Warszawy, żeby zaprosić pana profesora tutaj do nas na wystawę, a pan Leszczyński jest tu naszym radzyńskim, ale nie prowincjonalnym artystą, artystą dużej klasy, a jednocześnie, nie mogę tego nie powiedzieć, uczniem, nauczycielem Szkoły Podstawowej nr 1 w Radzyniu Podlaskim.
Brawo pan profesor.
Brawa dla pana Marka.
Pan profesor w swojej króciutkiej refleksji zaznaczył, że oczywiście zainteresowania ludzkie są bardzo różne i w tej chwili wartości preferowane przez ludzi często bardzo odbiegają od zainteresowań sztuką, kulturą. Myślę jednak, że byłoby nam bardzo ciężko żyć bez pewnych elementów sztuki i to różnych jej dziedzin. Takim elementem jest sztuka plastyczna. Dziś będziemy podziwiać obrazy profesora Markowskiego. Zresztą malarstwo, dzieła sztuki podziwiamy w tym miejscu, tu w oranżerii dosyć często. Wystawy organizowane przez Dom Kultury są bardzo liczne. Będzie to połączone z koncertem znakomitego duetu, którego rekomendować tu zebranym nie trzeba. Sądzę, że ta potrzeba poza sztuką, ta potrzeba duchowa jakaś, wewnętrzna, zostanie tu spełniona i zebrało się tu grono, które nie tylko z urzędu, ale z przyjemności będzie w tym wszystkim uczestniczyć. Życzę Państwu jak najlepszych wrażeń w dniu dzisiejszym. Życzę Państwu także, byście nie omijali tego miejsca, a sobie i władzom miasta życzę, by nie pozostawały obojętne na sztukę również w tym jej materialnym wymiarze, bo wiadomo, że niczego nie robi się za darmo. Chciałbym także za wsparcie ogromne, jakie spotyka Dom Kultury, podziękować wszystkim sponsorom, którzy przyczynili się do tego, że z tego dość obskurnego jeszcze kilka miesięcy temu miejsca otrzymaliśmy taką sympatyczną galerię i galerii chcę życzyć, panie dyrektorze, aby funkcjonowała jak najlepiej i aby przynosiła także pewne zyski, bo myślę, że bez tego w współczesnym, zbrutalizowanym świecie ani rusz. Wszystkiego dobrego życzę raz jeszcze i panu profesorowi dziękuję serdecznie za przybycie, a koledze wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Co bym nie powiedział, nie ma dla mnie usprawiedliwienia. A fakt jest taki, że właśnie dobrym duchem tej inicjatywy był nie kto inny, tylko Marek Leszczyński. Sądzę, że
Ja nie.
Musiałbym się z Beatą. Telefon. Proszę sobie liczyć, ponieważ ja sam mieszkam tutaj. To jak nie ja.
Idziemy na koncert.
Ośrodka Kultury za zaproszenie nas na dzisiejsze spotkanie. Jak również podziękować panu profesorowi Markowskiemu za to, że zaakceptował taki plan, że tak powiem, dzisiejszego wieczoru. Jest nam bardzo miło i wykonamy dla państwa kilka utworów w różnych stylach. Państwo pozwolą, że ja może usiądę, bo to troszkę waży. <laughs> Nie sposób, proszę Państwa, w takim wnętrzu, bardzo ładnie odnowionym, przemiłym, nie zagrać coś z epoki, epoki tej, którą pamiętają te mury. I proponujemy na początek wysłuchanie dwóch sonat Domenica Scarlattiego.